Bądź mną. Anon Level 15. Potężna i majestatyczna stuleja. Chodź do gimbazy jako zagrożony gatunek. O chuj, wycieczka. Dobra, jedziesz. Będziesz sobie pięć torebek barszczu. Hashtag polska cebulą kwitnie. W pięciopaku taniej xd. Zapada zmierzch. Zgłodniej. Chciej se zrobić barszczyk. Kurwa nie ma czajnika. Szukaj czajnika po całym <laughs> hotelu. Różowy pasek 9 na 10 ma ten jebany czajnik Kurła Przypomnij se, że jest puzyno Cóż, począć wać, panie Dobra, chuj, idę Boner heart. Dobra, pukam no, Nie ją niestety Słyszę Jessica, chowaj lufę Fik, Karynka otwiera Boner over 9000, nabierz pewności siebie w sekundy, testosteron buzuje, ciało i dusza szaleje i non-szalanskim głosem wyduś, no elo kurwy ulane, macie czajnik? No mamy, a co? Pyta przerażona Karynka, odwaga upada jak Berlin w 45. Wyjąkaj z siebie, b bo ja chcę barszczyk. Masz ten czajnik i wypierdalaj. Karinka daje czajnik chętniej niż dupy. Masz go, trofeum. Dupniem barszczyk byku. Kurwa! Nikt nie ma kubka. Chuj, pisz czajnika. Pijesz. Czajniczek taki cieplutki i mokry. Pomyśl o Karince. Mm, boners back, baby. Wpadnij na pomysł. Czajnik so close, tu ci days. Wyciągnij rzymianina. Zacznij ruchać czajnik. Kurwa, są so gorące. Chuj oparzony. Czajnik oburzony pisze na swoim Twitterze mi tu. Karenka dostaje czajnik z powrotem. Niczego się nie domyśla. Przegryf i tak.